Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na... Jak się nazywa? Char Futur, czy coś takiego 4. Znaczy 4 to nie, bo nie wiem, jak jest po francusku 4. <laughs> W każdym razie czar, o czar, może czar. Czar par. No i czarować będzie nas Ja_voli mlijeko. A ten pojazd to jest, zdaje się, Med Premium, w sumie specjalny premium. Specjalny pojazd francuski 9 tieru, średniego tieru, tylko średniego modelu. Średni w każdym razie. Średni, nie wiem, może jest dobry, a może jest słaby. Nie jeździłem nim, chyba nawet gdzieś gnije w garażu. Możliwe, że tak jest. Z tego, co widzę, to ten akurat egzemplarz tego pojazdu będzie gnił w krzakach. <laughs> Ciekawe na jak długo. No, mamy magazynek, więc jest ciekawie. Jest ciekawie. Ja będę rozgryzał parametry pojazdu. 264 penetracji, 390 uszkodzeń. No proszę. To i to szybkie pociski. Szybkie, a goldowe zaraz sprawdzimy. Warunkiem, że nasz bohater tutaj się wstrzela. On nie wstrzelił się. Celuje, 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 celuje i trafił. Właśnie, to są te szybkie pociski akurat na EBR-a. Na goldzie mamy wolniejsze pociski, 330 penetracji. No, a HE-czki, no niby tam można byłoby coś wozić, ale zapas amunicji jest na tyle niewielki i zresztą to są magazynki, więc nie ma tak, że sobie dwa pociski zostawicie. Musielibyście zostawić cztery pociski na HE-ki. No ten zapas jest bardzo niewielki tych pocisków, więc lepiej nie wozić ich wcale. Już później żałować, że bitwy się jakieś nie wyciągnęło, bo zabrakło porządnej, normalnej amunicji z hajeków tylko bijemy. Pojazdy, które akurat mają trochę pancerza i z hajeków byśmy ich nie przebili. Tutaj akurat T28 z hajeków to nie, też by nie weszło. Za daleko jest. Ale tak jak się spodziewałem, bitwy nie oglądałem wcześniej. Mamy tutaj, tak, gnicie <laughs> w krzakach. <laughs> Okej. A zazwyczaj to tak niby wygląda, o tu pojechałem, tam było super, nie? Tu na pierwszej linii. Nie ma na pierwszej linii. Nie ma na pierwszej linii grania. Ale wynik będzie bardzo fajny, mimo wszystko. Więc mam nadzieję, że to jest po prostu rozgrzewka przed dalszą częścią.
I teraz oczekuję jakiegoś rajdu. Artylerię to może nie, bo nie ma artylerii. To jest też na plus. Ale kołowca, kołowiec, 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 łap go, łap go! No zawaliłeś sprawę, mleko. No jak to? Miałeś taką okazję z kołowca załatwić. Progetto schowany. Ja woli mleko ma tutaj jeszcze 3 pociski. No tutaj całkiem, całkiem sporo pojazdów przeciwnika się pojawiło, a w tyle widać Skorpiona. Tylko trzeba go jeszcze trafić. Widać też uciekającego obiekta 430. No, to kłopoty z przymierzeniem się. No tak, tak, tak słabo troszeczkę to. O, teraz. Niezdecydowany nasz bohater, tak odrobinkę. Zawsze o ułamek sekundy spóźniony. No nasi mocno przycisnęli drugą flankę, ale tak trzeba z nim z pleców zdjąć Burgundię. <laughs> Okej. No i jeszcze tutaj tego Progetto trzeba pokarać. No i oczywiście nogi za pas, bo będziemy ładować. Ile tam ładujemy? No jajku, nie wiem, nie wiem. Nie napisali, nie napisali w każdym razie. No tak to jest na powtórkach. No ale nie, no aż tak daleko nie uciekamy, nie, nie, nie. Matko, co tu się dzieje? Miasto padło, więc przeciwnicy będą raczej wyjeżdżać ze środka i od strony portu rybackiego. Trzeba tutaj jak najszybciej... No i ten kołowiec. Ten nieszczęsny kołowiec jeszcze żyje. No wreszcie. Już dawno powinien być załatwiony przez naszego bohatera, ale tak niestety nie było. Patczat na gąsce, akurat na wykończenie. Ktoś go postawił na gąsce specjalnie dla naszego bohatera. I znowu mamy tą samą miejscówkę, tą samą kampę. Nuda. Nuda, nuda. Ale 6-8 się zrobiło, czyli już tak bardziej przystępnie. Jeżeli udałoby się wyczyścić sektory A1 i A2, co nie będzie łatwe, bo tam trzeba wyjechać po przeciwników na otwartą przestrzeń i narazić się na ogień ze środka, to wtedy, powiem szczerze, jest jeszcze nadzieja. Zresztą co? Nadzieja. Nadzieja to nie tyle nadzieja, to po prostu ogromna szansa. I tak, nasz bohater próbuje znaleźć przestrzał na teraz na tego obiekta 430. No mówiłem, cały czas ułamek sekundy spóźniony. I by był przestrzał na Skorpiona G, ale o coś został ten pocisk zahaczony, jakaś przeszkoda. No i tak to się zdarzyło. No niestety tutaj RU zawaliło troszeczkę sprawę, mogło wyświecić wcześniej te pojazdy nadciągające na naszą bazę.
Więc można byłoby wcześniej do nich zacząć strzelać. I mam nadzieję, że głupio teraz nie zginie. Nasz bohater jest w dobrej pozycji do... Jeszcze lepszej. Do dekapowania. Ja nie wiem, dlaczego pozycję zmienia. Pewnie zakłada, że Ru za chwilę... Może dlatego, że nie wszystkich wyświecił. Ten Ru? Nie no, wszystkich chyba. Nie no, to mamy jeszcze lepszą miejscówkę. U, panie, tu widać przeciwników. Tylko trzeba uważać oczywiście, żeby nie dać się wyspotować. To już jest tak na granicy, więc jeszcze trzeba zasłonić się krzaczkami. Tak. Ja będę pouczał tu akurat Kubę, tak, żeby wiedział, jak ma grać, bo on nie wie, nie? Nie ogarnia. <laughs> Okej. Nie ogarnia, jak widać. Totalnie, nie? Bez moich rad to bitwa byłaby słaba. To doskonale o tym wiecie. No cóż, jeden pocisk w magazynku i jest przytomne ładowanie golda, bo załadowany magazynek w tym momencie zwykłych pocisków wynosiłby no, akurat całe dwie sztuki amunicji, więc tutaj będziemy mieli pełną czwórkę. Także ta dwójeczka jakby zostaje, znaczy dwójeczka w postaci ilości sztuk amunicji zwykłej zostaje na czarną godzinę. Oczywiście teraz będzie trzeba lepiej celować, gdzieś tam. Uj, uj, przeciwnik też powinien lepiej celować. No, Conqueror. Gra na wieżę, nasz bohater. Jest jeszcze szczęśliwie postawiony wrak sojuszniczego pojazdu. Pięknie się przydał. I znowu przeładować. Chociaż widać tam w tle obiekta 430. No i jest również tutaj typ 61. Może tak nie do końca widać. Ale jest, o proszę, Progetto. Tylko że potem strzale chyba się nasz bohater zaświeci ze środka właśnie ktoś, jeżeli się wychyli, to naszego bohatera zaświeci, ale nie, wszyscy byli schowani w tym momencie. No czas na ładowanie. A koniecznie chcę jedną tę pestkę. Po co? Po co? Po co? I później zabraknie tej jednej pestki i będzie, że jedna pestka od zwycięstwa. Ja wiem, że był czas na ładowanie akurat, ale można było zostawić ten jeden pocisk. Może by się na coś przydał. Kiedyś tam. Dobra.
Nasi dotychczas jeszcze nie przełamali obrony przeciwnika na A1. No i trzeba im pomóc jakoś. No i jest bicie na obiekta 430, tylko że on musi wrócić z powrotem w to miejsce, żeby go złapać dwoma strzałami. Tak. O, może teraz, może teraz. Ja bym strzelił. Ja bym strzelił, bo raczej nasz bohater by się nie... Chociaż może by się zaświecił jednak. Ze środka właśnie, nie? Chociaż niekoniecznie. Jak widzę, zasłonka podwójna krzaczków tutaj jest. Typ 61 obrywa bardzo mocno. Jeden blind. On wyjedzie, czy nie wyjedzie? Jest. Jest. Ale teraz nasz bohater na pewno się zaświeci, tylko musi uważać na murki. Udało się. Przeładowanie? Nie. Nie ma przeładowania. Jest wykończenie Skorpiona. Na tym samym magazynku. I tak, i kampimy dalej, nie? <laughs> Okej. Progetto na dwa strzały? Chyba tak, nie? Coś takiego. No tak, no tak. Bunkier jakiś, tylko trzeba uważać, żeby od AMX 50 120, tak? 120 czy 100? 120. Nie oberwać. Nie, nasz bohater postanowił opanować środek. Okej. Przeładowanie. Ten AMX gdzieś tam jest. To odblokuje naszych, na pewno. Jeżeli załatwi mleko AMX 50 120, to naszych odblokuje. Ale lepiej chyba zdjąć z pleców Progetto. Nasz bohater jest na fullu, nie? Właśnie, jeszcze drugie Progetto. Nie, tamto sobie zostawmy. On nie jest zagrożeniem. Wróćmy do AMX 50 120. Trzy pestki nasz bohater ma. Nie wiemy, ile HP ma AMX 50 120. No nie wiem, czy taka jazda po tego ukrywającego się gdzieś w krzakach Progetto ma sens. Jeżeli on jest na fullu, może to być takie... No nie jest na fullu. A to dobrze, to można po niego jechać. Nawet na dojeździe stracić coś HP, ale on nie, on po prostu za chwilę będzie wyjeżdżał na górę. Strzał jakiś, nie, będzie ryzykował nasz bohater. Ale 3 minuty do końca, więc nie ma co się zastanawiać, trzeba coś robić. Ale zostawia temu Centurionowi i temu Isu tego Progetto nasz bohater. No taki niezdecydowany mleko. Taki, ja bym pod tego AMX-a jechał. No gdzie ja bym się zajmował takim ogryzkiem, no. Frak jest frak, nie? No tak, to wiadomo, to będzie ósmy frak, no to musi, no wiadomo, musi być. Teraz dwa pociski.
Później dwa następne. I to musi wystarczyć. I musi wystarczyć czasu na wszystko. A, 4 pestki. A mogłeś mieć 5, jakbyś głupio nie wystrzelił. I mógłbyś mieć przeładowanie magazynka ponowne. O jest, ale tam tyle HP. I wtedy miałbyś spokojniejszą sytuację z AMX-em 50-120. Gdybyś przeładował, miał tą dodatkową jedną pestkę, a tak musisz na pewniaka, na pewniaka. Cich, pik. Jeszcze jedna PH. Ciach. Dobra. To było wiadome. To można było przyjąć. No i dwa ostatnie pociski. To już też nawet na dojeździe można zrobić. Obiekt 430 wie, że mleko będzie po niego jechał, więc wyjeżdża po tego lwa. Chce jeszcze zrobić jakiegoś fraga. A mleko żebrze o fraga, nie? Po co i po co? No i strzelaj, i strzelaj, i strzelaj, i strzelaj, i strzelaj, i nie ma! O, jak mi przykro. <laughs> O, ale taka kampania zasługuje po prostu na 10 fragów. Nie, nie, nie. Przejdźmy do wyników. Dziękuję panu w Centurionie. A może to była pani? No właśnie. I Centurion na pewno też dziękuję bardzo za te podziękowania. <laughs> Wpadła masterka Bradley Walters, duży kaliber, czołgista kamper. Tak, potwierdzenie tego, o czym wspominałem. Top Gun oczywiście. 7340 obrażeń, 9 fragów wykampione, 1536 expa, tylko tyle expa, bo wykampione. Centurion zagrał bitwę życia, no i to strzał życia oddał, także gratulacje dla niego, naprawdę, naprawdę się przydał. Ocalił naszego bohatera. Ocalił naszego bohatera przed biciem się w niepotrzebną dumę, tak, z bitwy. Że 10 fragów, że tak dobrze zagrał i tak dalej. Nie, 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 bitwa była słaba. <laughs> 4000 powyżej 300 metrów, 4000 z krzaków zrobione. Masakra. No dobra, ale tam, ale najeżdżone, nie? To nic, że bezproduktywna pogoń tam była za Progetto. Ale 4 km są. Okej. Okay. Zero pojazdów wyspotowanych. Asysta. Gdzie jest asysta? Oj, 623. Ojej, jaki przypadek. Coś tam wpadło. <laughs> Okej. Zablokowane przez pancerz. No nie, to akurat można zrozumieć. Szkoda, że nie było artylerii. Byłoby może ciekawiej. Nasz bohater nie stałby tak mocno w krzaczku. Jednym, drugim czy trzecim.
A tak to tak trochę wiało nudą, nie? O, tak średnio, ale chociaż mapa troszeczkę inna. Ja powiem tak, Adaś by lepiej zagrał. Tak, to na pewno. Adaś by zagrał bojowo, na tej mapie już pokazywał pazurki, a tutaj to tak wyszło kunktatorstwo troszeczkę. To tak średnio, ale chociaż też pojazd troszeczkę inny, że to na plus. Jakieś plusy muszą być. No. Minus i minus daje plus. <laughs> Dobra, nie znęcajmy się nad naszym bohaterem. W sumie bitwa była i tak, no, solidna, powiedzmy szczerze. Solidna bitwa, więc nie narzekajmy. Już ponarzekałem za nas wszystkich. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.